Słuchamy, nie oceniamy. Wersja designerska. Mm. Mam ulubiony odcień szarości. Używam go zawsze, bez względu na brandbooka.
O kuźwa, ja też. Jezu. A pamiętasz, który to?
No mam kilka, <laughs> mogę
Tak, no. trzy zero trzy zero i to.
trzy zero trzy zero trzy zero F osiem F osiem F osiem.
No. Mm. Tak. Mm.
Teraz się okaże, że to nie jest szary F osiem F osiem.
No, a trzy zero, nie? Dobrze.
Dobra, teraz ty.
Mm. Zdarza mi się, że klientowi daję dwie słabsze opcje i to moją ulubioną, żeby wybrał na pewno moją ulubioną.
Ja też.
Marketing to marketing, nie?
No, czyli proponujesz jakby takie totalne gówno, żeby to twoje...
Jakby. Zdarza się. Nie zawsze, ale zdarza się. No.
Dobra. Mm-hmm. Dobra. Bardzo często nie umiem wyjaśnić, co jest lepsze. Po prostu czuję, że tak powinniśmy zrobić.
Tak. I to jako intuicja.
I nie jestem w stanie tego poprzeć. <laughs> Musisz powiedzieć, bo tak.
To ja od razu wejdę y, z kolejnym ten, bo w takich momentach ja odpalam G P T.
<laughs> Żeby pomógł ci uargumentować.
Sorry, ale no.
Ale jest dobry? W sensie dobrze to argumentuje?
No dobry jest. No, do, do, dobry jest, bo wyciąga argumenty, których no nie przychodziły.
Okej. Ale jak, ale jak mu promptujesz? W sensie co mu piszesz, że, że masz tak...
Słuchaj, mam taki, taki design, chciałabym, żebyś powiedział mi jego y, zalety,
Okej.
y, skupił się na rozwiązaniach i powiedział tam, nie wiem, A B C i nie wiem, napisał mi dziesięć różnych wariantów, znaczy dziesięć różnych podpunktów, no to ja sobie wybiorę z tego trzy i będę tego bronić jak lwica, no bo z tym się utożsamiam, nie?
Okej, dobra, dobra.
Bo czasami ta intuicja jest taka, że y, ty wiesz coś, że tak będzie lepiej, ale nie umiesz tego uargumentować. I przychodzi taki chat G P T i on ci jakby mm, uzmysławia, o co tobie tak naprawdę chodziło. I ty mówisz, Boże, to było to.
Mhm. No o to mi chodziło, właśnie tak nie umiałaś tego nazwać, nie?
No, tak, tak, nie umiałaś tego nazwać.
<laughs> Zarobiste. Dobra. Mm. <clears throat> Zrobiłam animację w Figmie tylko po to, żeby popisać się przed zespołem.
Ja pamiętam, ktoś mi kiedyś powiedział, a to Figma tak umie? A mówię, no Figma ma taką dosyć mocną funkcję, a to nie wiedzieliśmy w ogóle, nie? I tak.
Aha. No ale wiesz, czasami bo masz taki jakby płaski ten interfejs, nie? I mówisz, no jak wrzucę coś tam.
Tak.
I od razu jest takie, nie, wow. I jakby y, oczekujesz wtedy, że wow, nie?
Wow. Poklasku, no. Je, ale ty, ale się popisałaś. No.
Ale tam czasami to też y, jakby przyćmiewa jakieś tam niedoróbki, nie?
No wiadomo. No to, Boże.
Kto nigdy tak nie robił?
Niech pierwszy rzuci, no wiadomo.
Tak jest.
Tak.
Mhm.
Hmm. Udaję czasami, że wiem, o czym deweloperzy mówią, a nie mam o tym pojęcia.
I ja też. W sensie gdzieś ci tam dzwoni czasami, nie?
Tak, no chyba oni mówią o tym, nie?
Ale czasami masz papkę. Papkę w mózgu, nie?
No nie, to, to znaczy to mam często, ale jakby tak.
Ja mam taki, wiesz, ja mam taki, y, rozwinę ten, ten wątek, y, bo w związku z tym, że skończyłam tą informatykę, nie?
No.
No to gdzieś mi coś dzwoni zazwyczaj, nie?
Mhm.
Że gdzieś ten...
A że się technologia trzydzieści razy zmieniła, to już...
Y, no ale jakby tak walić, nie?
No jakby, no.
Ale jakby gdzieś mi dzwoni i ja czasami mam takie... Ym, nie mogę zapanować nad tym, żeby się wypowiedzieć w tym temacie, wiesz. Mimo że jakby nie, nie, nie umiem tego rozwinąć, nie? Ale takie, żeby tak, mm, mm, dobra, wiem, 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 o co chodzi, no nie?
Tak. Tak.
Wiem, gdzieś tam co robiłam, no nie? Na studiach, to piętnaście lat temu.
Tak.
To było. Dobra. Mm. Dobra. <clears throat> Zrobiłam redesign interfejsu tylko dlatego, że był brzydki. Nie było tam żadnych problemów do rozwiązania.
Nawet nie mam co się śmiać, bo jakby tak się z tym identyfikuję, że mówię, kurde, sorry, ale problem do rozwiązania jest, że, że był brzydki.
No, czasami tak robimy, prawda? Był brzydki. <laughs>
Jakby.
To był... Okej.
Um, drażni mnie, kiedy okazuje się, że klient miał rację, a ja tego wcześniej nie zauważyłam.
<laughs> Okej, czyli, czyli klient miał rację, ty miałeś inne zdanie?
Tak. I potem się okazuje, no tak.
I jakby doszłaś do tego?
I nie wiem trochę, jak z tego wybrnąć potem.
I co?
Tak, wiesz co, przemyślałam to?
Okej, jakby... No ja wiem, tak.
Nie?
Mhm.
Siądę, nie wiem, przespałam się z tym, nie, nie, nie wiem, coś.
O, okej. Ale y, idziesz wtedy zaparte? Czy...
Nie, nie. Jakby już umiem powiedzieć, że dobra, jakby tak, no to jakby przespałam się z tym, rozumiem, ale sama potem w sobie myślę, że ten klient o mnie myśli, że no teraz to cię y, każdą rzeczą mogę zdominować i zagiąć, nie, y, na poziomie produktowym, no bo jednak miałem rację, nie?
Miałeś rację? Mm. Mhm. Mhm.
No, a to jest moje.
Okej. Dobra. <clears throat> Dobra. Bardzo często mój design system to biblioteka komponentów, ale design system ładniej brzmi.
A to jest coś innego?
<laughs> To jest idealne podsumowanie. Okej.
Boże. Straszne.
<clears throat> To już po jednym, nie?
Mm, tak, to już jeszcze po jednym, no. Czekaj, moment, to muszę znaleźć. O, tak, to chyba będzie dobre.
Dobra.
Czasami po tygodniu y, projektowania, albo po dłuższym czasie, przypominam sobie, że tam gdzieś powinien być użytkownik.
Czyli lecisz po prostu w wizualne aspekty, <laughs> później zastanawiasz się.
Tak! Ja spełniam wszystkie założenia projektu, a potem się zastanawiam, czy w ogóle użytkownik będzie tego używał, nie?
Albo yy, czasem jest tak, że nie ogarniesz tego, że na przykład najpierw powinnaś się skupić na mobilce, nie? Albo najpierw na desktopie i robisz to jakby trochę na odwrót i potem takie ups.
No o, tak. Tak. Uuu, zapomniałam.
<laughs> I szybko, nie?
No.
Dobra. Mm.
Czasami krytyka bardzo mnie wkurwia, ale mówię kulturalnie, że za nią dziękuję i jest nam wszystkim bardzo potrzebna.
Tak, to jakby robisz.
To robisz? O, wspaniale.
Ale wspaniale, że się podzieliliście, że tak, tak, tak,
Dziękuję ci. Dziękuję, że mi to powiedziałeś, jakby wezmę to pod uwagę, nie? Wychodzisz i...
tak, takie. To może na tym zakończymy. Tak, zapiszmy to.
Podzielcie się swoimi e, designerskimi, słuchamy, nie oceniamy.
Tak jest, jesteśmy też ciekawe, bo jak to?
Tak, żeby nie, nie, nie wystawiamy się tylko my na...
No tak, wystawmy się wszyscy.
<laughs> Wystawmy się wszyscy.
Powiedzmy pod tym wątkiem, co robimy nie tak.
Tak jest.
Piąteczka.
Cześć!